Wiele osób zastanawia się nad bezpieczeństwem słodzików sztucznych. Czy są rzeczywiście bezpieczne do naszego codziennego spożycia? Dziś przyjrzyjmy się, co mówi nauka w cichości. Słodziki sztuczne zapewniają słodycz bez kalorii. Są one obecne w wielu produktach dietetycznych i bezcukrowych. Typowe przykłady to aspartam, sukraloza i stevia. Te substytuty stały się popularne na całym świecie w zarządzaniu wagą. Ale pozostają pytania dotyczące ich długoterminowych skutków zdrowotnych. Zrozumienie ich wpływu może kierować Twoimi codziennymi wyborami. Słodziki sztuczne przechodzą rygorystyczne testy bezpieczeństwa przed zatwierdzeniem. Agencje regulacyjne przeglądają badania przed zezwoleniem na ich użycie. Te oceny obejmują poziomy konsumpcji i potencjalne ryzyka. Większość badań wykazuje, że są bezpieczne w zalecanych granicach. Jednak reakcje na słodziki mogą się różnić w zależności od osoby. Niektórzy zgłaszają problemy trawienne lub zmiany apetytu. Słuchanie własnego ciała jest ważne dla dobrego samopoczucia. Słodziki sztuczne nie podnoszą bezpośrednio poziomu cukru we krwi. To sprawia, że są one przydatne dla osób zarządzających cukrzycą. Mimo to, ogólna jakość diety i jej zrównoważenie pozostają istotne. Poleganie wyłącznie na dosłodzonych produktach może skutkować brakiem kluczowych składników odżywczych. Naturalne, pełnowartościowe produkty są ważne dla odżywiania Twojego ciała. Świadome stosowanie słodzików wspiera zarówno przyjemność, jak i zdrowie. Włączaj je okazjonalnie, zamiast robić z nich podstawę. Uważaj na ukryte źródła w przetworzonej lub pakowanej żywności. Czytanie etykiet pomaga podejmować świadome decyzje każdego dnia. Łączenie regularnego spożycia wody z umiarkowaną słodyczą jest korzystne. Picie zwykłej wody często pomaga zmniejszyć ochotę na słodycze. Regularna aktywność fizyczna również przyczynia się do zrównoważonej kontroli apetytu. Tworzenie stałych nawyków sprzyja zdrowszemu stylowi życia. Dobrze jest także umiarkowanie zmieniać rodzaje słodzików. Różnorodne opcje mogą zmniejszyć obawy dotyczące wrażliwości i tolerancji. Ogólnie rzecz biorąc, sztuczne słodziki mogą być częścią zdrowej diety. Bezpieczeństwo zależy od uważnego przestrzegania zalecanych wytycznych dotyczących spożycia. W razie wątpliwości konsultacja z profesjonalistą służby zdrowia oferuje spersonalizowaną poradę. Świadomość i umiarkowanie umożliwiają bezpieczne użytkowanie na dłuższą metę. Podsumujmy teraz kluczowe informacje na temat bezpieczeństwa sztucznych słodzików. Są zazwyczaj bezpieczne, gdy są spożywane z umiarem. Indywidualna tolerancja i reakcje mogą się znacznie różnić. Zrównoważ te produkty zdrowymi, naturalnymi wyborami żywności. Konsekwencja w zdrowych nawykach wspiera trwałe korzyści dla dobrostanu. Bądź świadomy, jak twoje ciało reaguje codziennie. Podejmuj przemyślane decyzje w oparciu o wiedzę i uczucia. Unikaj nadmiernego polegania na słodzikach w zarządzaniu zachciankami. Skoncentruj się na zrównoważonym podejściu do swojej diety. Pij wodę, aby utrzymać nawodnienie i pomóc kontrolować chęć na słodycze. Od czasu do czasu delektuj się smakołykami bez poczucia winy i nadmiernych obaw.
Spokojny i zrównoważony styl życia wspiera Twoje cele zdrowotne. Małe, konsekwentne zmiany prowadzą do znaczącej poprawy samopoczucia. Masz moc tworzenia bezpiecznych, zdrowych nawyków. Świadome decyzje pomagają utrzymać kontrolę nad słodyczą. Pamiętaj, że wzorce żywieniowe są ważniejsze niż pojedyncze składniki. Zdrowe życie to podróż, a nie szybka naprawa. Ufaj nauce, uważnie słuchaj sygnałów swojego ciała. Ta świadomość prowadzi Cię do umiarkowanego, bezpiecznego spożycia. Dziękujemy za dołączenie do tej spokojnej dyskusji dzisiaj. Poczuj się zachęcony do odkrywania zrównoważonej diety dla siebie. Konsekwencja i uważność są kluczami do sukcesu w dziedzinie dobrostanu. Zawsze bądź ciekawy i dbaj o swoje ciało. Życzę Ci spokojnego i zdrowego stylu życia na przyszłość. Dbaj o siebie i nadal delikatnie pielęgnuj swoje zdrowie.